But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting
Dzień dobry, witam się z wami dopiero tutaj w City Centerze. Pogoda jest przepiękna, jak widzicie po moim outficie. Wreszcie ubierałam mój ulubiony top z Kacza. E, sucho mi strasznie i to bardzo, więc idziemy do Starbucksa. Kupię sobie chyba matcha frappuccino. I byłam w Primarku i oni teraz mają takie wystawę Vintage Shop i tam są vintage ciuchy. I ja sobie kupiłam najpiękniejszą taką jakby kurtkę, to się nazywa kurtka? Nike. Chyba dla chłopaków, ale dobra, dobra jest na mnie, taka troszeczkę oversized, ale jest przepiękna. E, ciocia Aga ją widziała.
dwanaście trzynaście lat, słuchajcie.
I jest na mnie oversized, a ja mam w tym roku szesnaście.
red, oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid.
I wish I wasn't struck by Cupid.
Zaczynamy szybciutki haul zakupowy, jak zawsze, tylko że tym razem on jest tylko z Primarka. Pokażę Wam najpierw coś, co normalnie mega fajne, jestem normalnie w szoku. Z miesiąc temu Primark zaczął taki vintage shop. W kąciku jak się wychodzi jest taki vintage shop i tam gra głośna muzyka z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, są ciuchy vintage, takie, taki jakby mini szmateks, ale taki fajniejszy, co nie? I ja tam idę, bo e, dzisiaj tam poszłam na serio zobaczyć, pooglądać te ciuchy, bo pamiętam miesiąc temu, jak zaczęli właśnie ten malutki e, shop, ja przechodziłam koło niego i widziałam taką kurtkę Nike. Boże, jak ja ją chciałam! Boże, chciałam ją strasznie, była piękna, taka... Wujek kiedyś taką miał z lat dziewięćdziesiątych, wiecie o co mi chodzi. Zresztą za chwilę wam pokażę. No i ja dzisiaj myślę, dobra, mamy czas, wejdę se, pooglądam. Zobaczcie, co znalazłam. Kurtka Nike. Za trzydzieści pięć euro. Nie wiem, czy to drogo za kurtkę Nike, bo ja szczerze nie jestem wielką Nike fanką, ale nie no, jak to zobaczyłam, to musiałam to mieć. To jest rozmiar dwanaście trzynaście i jest na mnie troszeczkę za duży. To jest taki jakby oversize. Patrzcie, ale nie, serio, strasznie mi się ta kurtka podoba. Jest mega, jest mi w niej ciepło, ale też nie będzie mi w niej za gorąco, jest taka przewiewna. Na pewno ją zabieram na wakacje, ona jest mega. A teraz zakupy primarkowe. E, to jest prezent, tego wam nie będę pokazywać, to też jest prezent. Kolejny prezent. A tutaj mamy kolejną torbę, tak dużo właśnie tych zakupów było. Jezu, tutaj wszędzie są po prostu prezenty. Kolejny prezent. To jest już moje, kupiłam sobie piżamy Sprite'a. Była też Fanta. Chciałam Coca-Colę, ale niestety nie było, więc kupiłam sobie po prostu Sprite'a, to jest urocze. Ja mam też koszulkę Sprite'a, którą kupiłam sobie w H and M, więc to perfe- perfekcyjnie pasuje. Co jeszcze? O, takie skarpeteczki ciocia Aga mi znalazła, takie fajne e, z stokrotkami. Tutaj mamy taki topik, który sobie znalazłam. Myślę, że on będzie fajny e, na jakieś wyjścia luźniejsze takie. Bo powiem wam, mało mam takich krótkich topów. Cztery maseczki z Primarka, e, Niacinamide mam jedną, dwie mam Gallic Acid i jedną mam Hyaluronic Acid. Chyba jedną dzisiaj spróbuję, bo ja dzisiaj myję włosy i się zostawia na twarzy do piętnastu do dwudziestu minut. Dobra, będzie dwadzieścia pięć. E, kolejny prezent, nie będę pokazywać. I ostatnia rzecz, ja to widziałam na TikToku, że to jest dupe jakiegoś produktu. I chciałam to właśnie wypróbować. To jest Liquid Gold i to się smaruje na ciało. Body Shimmer.
Body Shimmer Oil pięć euro. O, ale coś beznadziejnie wychodzi. Ja. Hej, halo, halo. Czemu tak mało wychodzi? Co się dzieje? Patrzcie, nie wiem, czy widzicie, bo... Kurde, w ogóle mi to nie wychodzi. Co to, co to ma być? Halo. Czekajcie, posmarujemy sobie rękę. Prawie tego nie widać. A nie! Widać ładnie na ręce, widzicie? Czekajcie. O! Tylko że... No nie wiem, muszę troszeczkę więcej tego wydostać z środka, ale opakowanie mam fa ma fajne. Jeszcze jedna rzecz, którą wam zapomniałam pokazać, bo pokaza pokazywałam ją cioci i zostawiłam ją w pokoju. Tada! Taki sports bra za siedem euro. E, Primark Workout na siłownię. To ma bardzo fajny materiał i tutaj też jest powiększany, bo ja zawsze się krępuję w takich krótkich topach, bo tak myślę, kurde, cycków nie mam, ale to ma powiększanie, więc... Nałożę sobie teraz maseczkę Gallic Acid. Helps brighten and even skin tone, czyli to jest dobre na rozjaśnienie jakby twarzy. I jak macie na przykład pięć różnych kolorów, tak jak ja mam na twarzy, tu jestem ciemniejsza, tu jestem biała, tu kurde jestem pomarańczowa, no to ma w tym właśnie pomóc. Okej. Uuu, pachnie ładnie. Mam nadzieję, że te maseczki będą fajne, bo opakowanie jest takie ładne, takie estetyczne, ale nie wiem, czy maseczki są dobre, bo nigdy nie próbowałam, więc to będzie live testing.
Dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
Skóra potem jest taka bardzo jakby nawilżona, taka mięciutka jest i ta konsystencja tej maseczki jest taka fajna, bo nie jest taka klejąca, jest taka prawie jak woda, tylko, tylko taka troszeczkę gęściejsza i pachnie bardzo ładnie, tak naturalnie. Nie no, mi się bardzo podoba, polecam.
It's amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.